Cześć moi kochani, witam was na codziennym challenge'u. Mam nadzieję, że się uda. Dzisiaj nie wiem, o czym pogadamy, bo szczerze mówiąc zagrywam sobie, w końcu zacznę nagrywać odcinki na zapas i ten odcinek nagrywam po wczorajszym. Dzisiaj 2 września, mam nadzieję, że tak, 2 września. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. W wczorajszym odcinku wygrałem wszystkie trzy walki, zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Chciałem jak najdłużej grać, mieć na jak najlepszą pasę, nie zmieniać deku na jakiś kichowaty, ale na te party jest o tyle fajnie, że czasami się zdarzają dosyć dziwne deki i można sobie potestować karty różne i deki. Więc łapeczka, komentarz, jakie tematy poruszamy i lecimy dalej. Ja będę się starać jakieś tam tematy znajdywać też i nie będę się tylko trzymał stricte Clash Royale'a gier, ale też będę się starać na takie bieżące tematy, co się tam będzie działo na świecie. No i o, dzisiaj może pogadamy o kabaretach, które naśmiewają się z polskiego rządu. Ma nie być politycznie, ale te kabarety, no po prostu kocham polskie kabarety, to co ostatnio zrobili. Neonówka, kabaret skeczów męczących, po prostu płakałem, jak oglądałem. Mam nadzieję, że widzieliście i wiecie, o co chodzi. No, chciałbym, żeby było inaczej, chciałbym, żeby było inaczej, ale tak naprawdę kabarety, no i stand-upy. Stand-upy to raczej może mniej, bo kabarety szybciej mogą reagować, szybciej na bieżące sprawy. Ale to, co oni reagują, jak komentują bieżące wydarzenia, to jest coś pięknego. Dobra, ale skupmy się teraz na walce, bo tutaj wyskakuje do mnie mega minionkiem. A ja sobie teraz tak, muszkieterkę sprzątniemy mega, nie, mega, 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 jeden i drugi do, o kurde. O, supy, turi, turi, turi. Dobra. Ale mega minion uderzy na wieżę? Tak, uderzy mega minion na wieżę. Mega Knight i PK duża PK w deku. Aż się boję zapytać, co on tam jeszcze ma. 10 eliksiru. Ja wiem, że się zablokuje. Ja wiem, że się za chwilę zablokuje. Jeszcze ma mini pekę, no. O ja cię. O nie. Hog Rider i mini peka. Nieźle to rozegrałem. Mogłem loga i tornado. Mówiłem wam, że dziwne deki można spotkać. Teraz będzie mi ciężko. Mega Knight, duża peka, on się teraz już będzie bronić. Jak to się mówi, mam przekopane. To ostro.
Kurde, ale mam... Dobra, poddaję tą walkę, bo tutaj nie mam co szukać przy tej mini PC, dużej PC Mega Knightie. Teraz ja tym dekiem zagram, bo oczywiście zasady codziennego challenge'u są takie, że teraz ja tym dekiem pogram. No ciekawy jestem, jak mi się będzie tym dekiem tak grało. Co on tam jeszcze ma? Strzałki. Czy on jeszcze coś w tym deku ma? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Teraz będę kopiować ten deck i troszeczkę powiem wam szczerze, że no dostałem lanie. Dostałem lanie, ale zaraz zobaczymy, skopiujemy sobie ten deck. Jeszcze Zapa tutaj miał. Kopiuj deck i ja już sobie idę ten deck, oczywiście chyba na dziesiątkę mam kopiować. Chyba tak, na dziesiątkę. Wklej. No i teraz ja. No jestem ciekawy, jak mi pójdzie, bo tutaj jak ja grałem, to nie miałem za bardzo polotu. Dobra, teraz zobaczymy. Chwilę wyczaimy. Kto tutaj pierwszy zacznie? Myślicie, że warto puścić? Nie. Dobra, zacznę dużą peką. Jestem ciekawy, co on tu jeszcze ma. Mini Peksona ma. Zap. Dobra, strzałki rzucę tak prewencyjnie. Zapa mam, dobra. Spodziewałem się tej armii. Właśnie dlatego rzuciłem te strzałki, bo spodziewałem się tej armii. Aha. Nagrywam, a nie zamknąłem! Moja żona z synem wrócili z parku. Dobra. Więc pewnie będziecie ich słyszeć w tle, bo ja nie zamknąłem strychu, bo myślałem, że przyjadą później z tego parku. Dobra, na razie nie ruszam, bo się zablokuję. Pewnie teraz armią szkieletonów. Nie, nie rusza armii szkieletonów. PK uderz jeszcze raz. Nie, dobra, dwa razy nie uderzyła.
O. Jeszcze Mega Knight. Hog Rider dojdzie. I Pekka na Rage'u to będzie problem. Dobra, będę musiał teraz coś wykombinować. Mega Knighta zagram za wieżą. Teraz zrobimy tak. Teraz zrobimy tak. Dobra, chyba się uda. Jeszcze się nie udało. Ale jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko sukcesu. Teraz on pewnie tą Teslę wystawi. Nie. Mini Peksonem zagrał. Ja też Mini Peksona drugi zagram. Zapa mam. Zrobimy tak. I udało się. Dobra, udało się. No dobra. Udało się wygrać tym deckiem, czyli jedna przegrana, jedna wygrana. Dzisiaj myślę, że tyle starczy, bo dzisiaj nie mam za bardzo tematów do rozmowy, a nie chcę też tutaj krzyczeć, bo mam otwarty strych, więc następnym razem będę musiał zamykać sobie strych. Dobra, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.